Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj tak z wysokości, ponieważ większość młodych bocianów, która wychowywała się w tej wolierze, w tym tak zwanym bocianim przedszkolu, jest już na wysokościach. Jest już na wysokościach, na specjalnie przyszykowanych dla nich sztucznych gniazdach, po to, aby miały namiastkę tego prawdziwego gniazda, tego, z którego niestety został wyeksmitowany przez swoich rodziców. No tutaj mają jego namiastkę, na tych gniazdach one podskakują, uczą się latać, więc jest to ich, można powiedzieć, taki drugi dom. No również tutaj wchodzę po rusztowaniu i właśnie karmię je. Karmię je dzięki Państwa wsparciu, dzięki Państwa darowiznom, a także dzięki paczkom, które dostajemy, zarówno dla bocianów również w zastawkach, jak i właśnie tych naszych. Wczoraj przyszło 50 kg mięsa, 50 kg kurcząt jednodniowych, dzisiaj też dwie paczki i w każdym po 10, to chyba 40 kg. Coś takiego. Gubię się w tym, bo paczki przychodzą, też kupujemy we własnym zakresie, za co serdecznie Państwu dziękuję, bo jesteście Państwo częścią tego środka, częścią tego, że tym właśnie ptakom udaje się pomagać, udaje się je karmić. To jest właśnie Państwa zasługa. O właśnie. To jest skuteczna metoda właśnie opieki nad tymi malutkimi bociankami, dlatego że dzięki temu, że ja tutaj wchodzę tylko i wyłącznie, żeby je karmić, poić, one zachowują naturalną dzikość, naturalny instynkt lęku przed człowiekiem, więc później dzięki temu, że tutaj się wychowują, że tutaj jest to tak jak w naturze, no to one uczą się latać i w sierpniu odlatują do Afryki, tak jak inne bociany, które się wychowały w prawdziwych gniazdach. Ja już nie przedłużam, zobaczcie Państwo, jak karmię te bociany karmą, która została właśnie nam przysłana, która też została zakupiona dzięki Państwa wsparciu. Część została, tak jak wspomniałem, przekazana do zastawek, więc możecie to Państwo obserwować w kamerze na żywo. Ja tutaj Państwu pokażę, jak karmię nasze bociany. Wkrótce może będzie tutaj uruchomiony również podgląd na żywo. Bardzo serdecznie zachęcam Państwa do obejrzenia dalszej części filmu i jednocześnie bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie w opiece nad tymi ptakami. Pozdrawiam bardzo serdecznie. No i karmimy, tak, te głodomory. Część spadła, ale to zaraz podniesiemy i damy innym. Teraz tu na górze.
Dlaczego te bociany są niebieskie? No jeden, to pamiętacie Państwo, był poraniony przez rodziców, więc aby tam larwy much się nie dostały, musiał zostać pomazany sprayem. Ten został podłożony celem adopcji jako trzeci młody na brzozę, ale samica go nie zaakceptowała, poraniła i też musiał być zabezpieczony tą farbką. Ale ma się dobrze, także wszystko jest w porządku. Przebywają na tych wysokich gniazdach, aby być dzikimi, nieoswojonymi bocianami, bo tu kontakt jest ograniczany do niezbędnego minimum. Mam nadzieję, że podgląd z tego gniazda wkrótce będzie dostępny, także będą Państwo mogli na żywo te młode bocianki obserwować. Teraz przechodzimy tutaj do bocianiego przedszkola, gdzie tych bocianów zostało mniej oczywiście, no bo jeden poszedł do zastawek, drugi do gniazda na słupie, no a część została po prostu przeniesiona tutaj, na te wyższe gniazdka. Jak widzicie, bocianie przedszkole troszeczkę opustoszało. Jest taka nostalgia, bo jest pusto, bo one poszły na te inne, wyższe gniazda. No, ale taka jest kolej rzeczy. Tu jest między innymi maluch, ten pierworodny z brzozy, który był no za mały, miał problemy z poruszaniem się i musiał zostać zabrany.
A te maluchy straciły rodziców. Jeden się zadławił pokarmem, a drugi zginął w nieznanych okolicznościach i też przebywają pod naszą opieką.